Maj był u mnie bardzo intensywny życiowo, ale mimo to udało mi się skończyć 7 książek maści przeróżnej. Czerwiec zapowiada się słabiej, więc postaram się tutaj jeszcze podsumować te pozycje majowe troszkę szerzej. Mam nadzieję, że w miarę mi się to uda i może filmik będzie miał nawet nieco więcej niż 10 minut. Zobaczymy. Zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie maja. Wśród tych kilku książek w maju pojawiło się też kilka audiobooków, a pierwszym z nich i jednocześnie oczywiście pierwszą ukończoną przeze mnie pozycją było nowe wydanie Planety Małp Pierre'a Boulle. Jest to nie tylko nowe wydanie, ale także nowe tłumaczenie od Agaty Kozak. Sama powieść została napisana w 1963 roku i jest oczywiście pierwowzorem i podstawą, na której powstały znane filmy. Przez tę produkcję jest chyba jednak nieco przyćmiona i mało kto zdaje sobie sprawę, że była to przede wszystkim książka, więc cieszę się, że wydawnictwo ArtRage przypomina tego typu klasyki. A przechodząc do samej historii, to mamy tutaj rok 2500 i grupa astronautów trafia na planetę o warunkach właściwie identycznych jak ziemskie, jednak ewolucja na niej potoczyła się odwrotnie do tego, co znamy z Ziemi. Tutaj to stworzenia odpowiadające cechami ludziom znajdują się ewolucyjnie niżej, a gatunkiem rozwiniętym i dominującym są tytułowe małpy. Bardzo dobrze słuchało mi się tego nowego tłumaczenia, jednak jeżeli chodzi o same koncepty w książce, to oczywiście są one z dzisiejszej perspektywy dość bazowe, a momentami wręcz nieaktualne, jeżeli chodzi o kwestie naukowe. Bardziej ponadczasowe i niosące ciągłe przesłanie mogą być te kwestie odwrócenia ról, tego, że to małpy dominują i wprost wykorzystują gatunek ludzki do różnych celów, których z perspektywy ludzkiej nie nazwalibyśmy humanitarnymi, jednocześnie mając w głowie to, że na Ziemi robimy, czy też robiliśmy to samo względem małp tych naszych. A zatem to może być zaleta tej historii, chociaż przyznam, że mnie to osobiście męczyło, bo nawet jeżeli część historii uznamy za ponadczasową, to w szczegółach jest ona już po prostu przestarzała. Mimo wszystko, jeżeli lubicie poznawać klasyki, to ten klasyk science fiction jest wart uwagi, a nie jest długi, więc te 2-3 dni, w zależności od tego, jaką kto ma przepustowość czytelniczą, można poświęcić. Kolejny majowy audiobook to zupełnie inna bajka, ponieważ wróciłam do bardzo lubianych przeze mnie zagadkowych agentów od Maxa Chorneya. I trzeci tom, czyli Sekret Skarbu, to wyprawa w poszukiwaniu tytułowego skarbu, na którego ślad nasi bohaterowie trafiają w trakcie porządków w antykwariacie rodziców.
Jeżeli wy, ani tym bardziej wasze dzieci, czy dzieci w rodzinie, czy dzieci waszych sąsiadów nie znacie jeszcze tej serii, to ja ją serdecznie polecam. Historie są świetne, niosą ze sobą za każdym razem przesłanie, a jednocześnie go nie infantylizują, a nasza trójka bohaterów jest świetna i warto ich poznać. Braci Eryka i Romana Deryłów oraz ich przyjaciółkę Ewę. Nieformalną członkinią tego stowarzyszenia jest jeszcze suczka rasy Cane Corso, Toska. Szczególnie polecam audiobooka w doskonałym wydaniu z Wiktorem Zborowskim jako lektorem oraz świetnym dodatkowym motywem muzycznym, który dodaje tajemniczości i utrzyma w napięciu nie tylko dzieciaki. Odchodząc na chwilę od audiobooków, w maju miało premierę nowe wydanie Bukowskiego pod tytułem Gdy kota nie ma, myszy harcują. A ja, jak może kojarzycie, absolutnie uwielbiam jego twórczość. Tym razem do tego stopnia, że była to pierwsza, nie licząc poprzednio książki o coachingu kupionej w celach do pracy, książka papierowa kupiona przeze mnie, no właśnie, w papierze. Do tego dokupiłam jeszcze poza abonamentem e-booka, także wydawnictwo Noir sur Blanc zarobiło na mnie już dwukrotnie, a ja absolutnie tego nie żałuję. To jest znowu Bukowski w doskonałym wydaniu, mimo że w tak szczególnej formie, ponieważ nie jest to ani powieść, ani wiersze, z których Bukowski zasłynął. Są to jego dzienniki przedśmiertne. On wiedział, że jest nieuleczalnie chory i dał się namówić na prowadzenie tych dzienników. Są to wpisy pełne przemyśleń o świecie w typowym stylu Bukowskiego, które jednak dają nam większy obraz tego, jakim on był człowiekiem. Znając jego powieści, w których umieszcza swoje alter ego, można by uznać, że wiele cech tej tworzonej postaci ma sam autor i pewnie jest tak samo nieznośną osobą. Na pewno w sporej mierze, co potwierdza wielu ludzi, którzy Bukowskiego znali, jednak jest tutaj też sporo różnic i dowodów na to, że Charles Bukowski nie był tak złym, sarkastycznym, mizoginistycznym pisarzem, a była w nim domieszka męża, który od swojej żony, która była z nim do końca, dużo się uczył, mimo swojego wieku i był też kochającym dziadkiem. Jednocześnie był doświadczony przez życie, przez realia kryzysu, życia w slumsach, życia z ojcem sadystą i wreszcie życia z wyboru z alkoholem, który porzucił dopiero kilka lat przed śmiercią. Czy czyni go to wybielonym przykładem na sukces? Absolutnie nie. To nadal dla ludzi dookoła musiał być bardzo upierdliwy i męczący typ, ale dla mnie te dzienniki miały w sobie dużo gorzkiej prawdy o świecie i przemyśleń takich, które osobiście zaznaczałam i zapisywałam w zakładkach, a zdarza mi się to naprawdę rzadko. To były przemyślenia, za które być może wielu ludzi Bukowskiego nie lubiło. Może były dla nich zbyt pesymistyczno prawdziwe. Do tego w tym wydaniu mamy ilustracje doskonale pasujące charakterem do treści. Chciałabym jeszcze odnieść się do tytułu, bo widziałam takie głosy, że oryginalny tytuł to nie przysłowie, żeby szukać odpowiednika i skąd taki wybór tłumacza.
Oryginalny tytuł brzmi The Captain is out to lunch and the sailors have taken over the ship. Dla mnie przetłumaczenie tego na nasze przysłowie, gdy kota nie ma, myszy harcują, oddaje doskonale intencję oryginału i ma jeszcze w kontekście autora podwójne znaczenie. Otóż Charles Bukowski całym sercem, zupełnie szczerze i przez całe swoje życie uwielbiał koty. Miał ich w domu zawsze co najmniej kilka, trzy to było chyba absolutne minimum. On o nich przecież pisał oddzielne teksty, które też zostały wydane w zbiorze pod tytułem O kotach. Ten tytuł dla jego dzienników jest więc doskonały i wręcz ośmielę się stwierdzić, że gdyby Bukowski wiedział, że takie przysłowie o kotach w polskim istnienie, to by je sam na angielski przetłumaczył i użył dla tych dzienników. A na koniec mam dla Was jeszcze jeden cytat, który chciałabym przytoczyć. Jeden z wielu, jakie zaznaczyłam, który dobrze podsumowuje samoświadomość Bukowskiego o nim samym, o tym, jak działa świat i po części tego, czego możecie się po tych dziennikach spodziewać, które ja jako fanka serdecznie polecam. Myślałem ostatnio o świecie beze mnie. Że świat się kręci i dzień jak co dzień, a mnie nie ma. Bardzo dziwne. Podjeżdża śmieciarka, żeby zgarnąć śmieci, a mnie nie ma. Albo na podjeździe leży gazeta, a mnie nie będzie, żeby ją podnieść. Niemożliwe. Co gorsza, jakiś czas po tym, jak wyląduję w piachu, odkryją mnie w pełni. Ci wszyscy, którzy się mnie bali albo mnie nienawidzili, kiedy żyłem, naraz mnie docenią. Moje słowa rozpanoszą się wszędzie. Powstaną kluby i społeczności. To będzie paskudne. Powstanie o mnie film biograficzny. Zrobią ze mnie znacznie odważniejszego i bardziej uzdolnionego niż jestem. O wiele bardziej. To wystarczy, żeby bogom zebrało się na wymioty. Rasa ludzka przecenia wszystko. Swoich bohaterów, swoich wrogów, swoją ważność. Skurwiele. No, z miejsca czuję się lepiej. Przeklęta ludzka rasa. Pozostajemy w klimatach poważnych, ponieważ kolejną moją majową lekturą byli Powróceni. To książka z mojego TBR-u na ten rok i cieszę się, że coś tam z tej listy regularnie udaje się przeczytać. Abdulrazak Gurnah to laureat Literackiej Nagrody Nobla, a Powróceni to pierwsza jego powieść wydana w Polsce. Abdulrazak Gurnah to mieszkający od lat w Wielkiej Brytanii pisarz tanzański, który urodził się w 1948 roku na Zanzibarze, wówczas jeszcze kolonii brytyjskiej. Jego twórczość jest silnie osadzona w tanzańskiej historii i kulturze oraz dotyka tematów takich jak tożsamość, emigracja, kolonializm i zderzenie różnych światów. Właśnie za ten wkład w kulturę otrzymał wyróżnienie noblowskie, ponieważ, dla przypomnienia, Nobla nie dostaje się za konkretną książkę, tylko za całokształt twórczości i znaczący wkład w kulturę. Konkretne dzieła mogą być wymienione po prostu w uzasadnieniu, ale liczy się cała działalność. Wspominam o tym, bo oczywiście później wydawnictwa dodają na okładkach oznaczenia typu Nobel 2021, jak zresztą jest i w tym przypadku, co tworzy mylne wrażenie, jakoby to konkretna książka dostawała tę nagrodę. Względem tej książki miałam naprawdę duże oczekiwania, bo kolonializm niemiecki jest tematem, którego na moich studiach w ogóle się nie poruszało. To jest kompletnie czarna plama, jeżeli chodzi o moją wiedzę z historii. Do opisu samej książki będę posiłkowała się, no właśnie, opisem, żeby niczego nie przekręcić. Ilias jako dziecko uciekł z domu, a następnie został porwany przez żołnierza z Schutztruppe i stracił kontakt z bliskimi. Po latach wraca, ale rodzice już dawno nie żyją. Udaje mu się jedynie odnaleźć siostrę. Afia, wychowana przez przybranych krewnych, doświadczyła przemocy i nie sądziła, że kiedykolwiek będzie zdolna do miłości. Kalifa tylko pozornie miał wpływ na swój los. Zarówno praca, jak i żona zostały dla niego wybrane. Hamza, oddany w zastaw za długi, trafił do oddziału Askarysów, ale ocalał z wojny, która naznaczyła go na zawsze. Teraz wraca i próbuje ułożyć sobie życie. Akcja tych historii dzieje się oczywiście na przełomie dekad. Zaczynamy w XIX wieku, w czasach, kiedy jeszcze Kaiser był głową kolonii. W początkach XX wieku Niemcy dokonują krwawego stłumienia buntu plemienia Maji Maji, nie jedynego, ale to działo się akurat na ziemiach obecnej Tanzanii i jest wspomniane, ważne w kontekście historii. Później nadchodzi Wielka Wojna, a po niej jeszcze kolejna. A zarówno w trakcie tłumienia powstań, jak i wojen Niemcy na terenach swoich afrykańskich kolonii korzystali z oddziałów utworzonych z tubylców, wcielonych z przymusu, ale także z własnej woli, chcących walczyć za Kaisera, a potem za Rzeszę. I jeżeli teraz myślicie, że na pewno nie były to oddziały o równych prawach, to oczywiście macie rację. W te wichry okrutnej historii wplatają się losy wymienionych przeze mnie wcześniej bohaterów. Ta wielopokoleniowa saga pozwoliła mi więc uzupełnić moją wiedzę, którą teraz tutaj pokrótce opisałam. Realia historyczne są zatem oddane dobrze i wplecione w pojedyncze historie bohaterów. Sama historia ma w sobie wątki uniwersalne: tragedia wojen, kolonializmu, uznawanie wyższości jednego narodu nad innymi, rasizm, a także poszukiwanie tożsamości i swojego miejsca w świecie powojennym. Do tego bezpośrednio nawiązuje sam tytuł. Powróceni to ci, którzy zaznali piekła wojny i z niego wrócili, ale odnalezienie swojego miejsca w nowej rzeczywistości wcale nie jest takie proste. Nie ma tutaj zawrotnej akcji, chwilami książka może się dłużyć i mimo że nie pozostawiła mnie zszokowanej czy wbitej w fotel, to przesłuchanie jej dało mi poczucie satysfakcji.
Zmieniamy klimat na lekką fantastykę, ponieważ kolejna książka z maja to Czarodziejka z ulicy Reymonta od Magdaleny Kubasiewicz, która ma na kanale oddzielny film, do którego zapraszam. Pokrótce powiem, że jest to książka niezaskakująca motywami, ale lekka w czytaniu. Dalej mamy coś popularno-naukowego, czyli Planeta wirusów, czy wirusy sterują życiem na Ziemi, autorstwa Karla Zimmera. I nie, to nie jest książka o spiskach, Big Pharmie, chipach w szczepionkach i innych dyrdymałach. To jest historia odkrycia wirusów i kamieni milowych w ich badaniu. Jeżeli ktoś mocno interesuje się tematem, to zapewne niczego odkrywczego tutaj nie znajdzie, ale dla mnie wiele faktów było nowych, a przedstawiono je tutaj w naprawdę przystępnej formie. I te fakty mogą zaskoczyć. Wśród nich informacja o tym, jak wirusy wpływają na ludzkie genomy i dziedziczenie, dlaczego bez wirusów człowiek nie mógłby się rozmnażać, czy też jaki wpływ mają wirusy na produkcję tlenu w oceanach. A na podstawie największej epidemii w historii, w tym pandemii SARS-CoV-2, oczywiście bez ominięcia kwestii SARS-CoV-1, omówiono to, czego możemy spodziewać się w przyszłości. Książka krótka, acz treściwa. No i ostatnia książka w maju to Petr Stańczyk i jego Bezrożec, który również ma oddzielny filmik na kanale, do którego serdecznie zapraszam, jeżeli jesteście fanami absurdu. Dla mnie to póki co była jedna z lepszych książek tego roku, więc naprawdę zachęcam poświęcić te niecałe 5 minut na recenzję, bo może akurat to jest ten klimat, którego obecnie czytelniczo Wam potrzeba. A na dzisiaj to tyle ode mnie. Dziękuję bardzo za Wasz czas i do usłyszenia.